Halo siema, już niebawem kolejny dwudziesty dziewiąty finał Wielkiej Orkiestry Świątecznej Pomocy. Oczywiście gramy również w Książu, mamy bardzo dziwny świat, ale nie poddajemy się i na rzecz WOŚP-u i z WOŚP-em gramy oczywiście do końca świata i o jeden dzień dłużej. Serdecznie zapraszamy Was do wszystkich akcji, które będziemy organizowali, większość w trybie online, w internecie, szukajcie nas w internecie, ale bardzo serdecznie zachęcamy Was do tego, abyście spojrzeli na nasze aukcje Allegro. Mamy mnóstwo wspaniałych nagród, rzeczy, produktów i usług do wylicytowania. Teraz zaprezentuję Wam zestaw numer jeden i oczywiście tradycyjnie jak co roku mamy dla Was serduszko. Serduszko ufundowane przez lokalnego jubilera w Książu Wielkopolskim i oto serduszko złote z grawerem WOŚP-u dwa dwadzieścia jeden. Serdecznie Was zapraszamy do aukcji Allegro. Tam możecie znaleźć oczywiście to serduszko i hit tego zestawu. Kolejny hit, słuchajcie, to okulary Jurka Owsiaka. Okulary, które dostaliśmy z warszawskiego WOŚP-u. I uwaga, uwaga, to co jest w środku. Super niespodzianka tylko dla Was i dla osoby, która to wylicytuje. Oryginalny autograf Jurka Owsiaka. Słuchajcie, zestaw numer jeden, szukajcie nas na Allegro. Mnóstwo zestawów, ponad jedenaście, dwanaście i one cały czas rosną. Szukajcie, mnóstwo fajnych rzeczy. Hitem zestawu numer jeden, oprócz mnóstwa gadżetów, które widzieliście z WOŚP-u, jest złote serduszko i okulary Jurka Owsiaka. Siema, do zobaczenia w internecie.